Witam wszystkich serdecznie, z tej strony oczywiście Maticonix, bo kto inny mógłby prowadzić tą serię. Witam was w kolejnym odcinku z serii Pociąg kontra Wszystko Challenge. W grze oczywiście Farming Simulator dziewiętnaście. Jeszcze dziewiętnastka nasza jest, bo dwudziestka dwójka jeszcze niestety nie wyszła. Witam was w dziewiętnastce i w dzisiejszym odcinku. I dzisiaj nie będziemy rozwalać żadnych ciągników, ani żadnych kombajnów, e, ani nic w tym stylu. Dzisiaj będziemy rozwalać <sighs> kłody drzewa. Tak, przejeżdżamy koło e, tartaku i to nie bez powodu właśnie <laughs> teraz przejeżdżałem dla, e, do, koło niego, ponieważ dzisiaj zrespię kłody drzewa. Zrespię tych kłód, kłód drzewa tak dużo, że naprawdę będzie to dosyć fajnie wyglądać. E, po prostu chcę ich zrespić naprawdę bardzo dużo. E, nie będę oczywiście musiał ich ścinać, tylko za pomocą oczywiście mojego super moda, e, mojego super trainera, który mi tutaj umożliwia mm, szybko takie rzeczy robić, czyli na przykład wypadek z właśnie takimi kłodami. Zobaczymy, co się właśnie stanie. I na początku oczywiście zostaw łapkę w górę, ponieważ wiem, że tego nie zrobiłeś. Kliknij łapkę w górę, żeby się e, ta łapka zaświeciła nie z, z szarej na niebieską. Na niebieską ma się zaświecić oraz taki czerwony przycisk tam na, na dole, subskrybuj. On ma być na, na szaro, czy jak to tam. Także właśnie kliknij go, żeby był na szaro. E, I kliknij jeszcze dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia o tej cudownej serii. I dzisiaj, e, tak jak mówię, dzisiaj e, wstawiamy sobie kłody drzewa, więc bez przydłużania, że tak powiem, e, nie będę tutaj pierdzielił jak zwykle, tylko już na starcie zaczynamy respić te kłody. I myślę, że to będą takie kłody, nie wiem, najdłuższe, ośmiometrowe? Dać? Damy ośmiometrowe, tylko z tego co widzę, ona się nie zrespiła tak jak chciałem. O, widzę, że jeszcze mi mod nie działa na podnoszenie, dobra. Dobra, o, o, o. I przestawimy sobie ją tak. Czyli ja muszę respić te kłody w taki sposób, dobra. Em, także teraz tak. E, bierzemy ośmiometrowe. Kurde. E, teraz może będzie działać. O, dobra, działa. Więc teraz respimy te kło... Czemu mi się respią kłody jednometrowe? Chciałem oś ośmio, a mi się przestawiło, ale dobra, mniejsza. Respimy ośmiometrowe kłody. Respimy ich bardzo dużo. Mam nadzieję, że nie wywali mi zaraz farminga. Zobaczcie, co się tam dzieje, nie? To wygląda naprawdę. Jak to wygląda? Czy wy to widzicie, widzowie? Troszeczkę źle się one widzę. Kurde, trochę źle się postawiły, że tak powiem, ale i tak to będzie wyglądać naprawdę. To będzie wyglądać tak, yy, ten wypadek z tym pociągiem.
Ta kolizja normalnie, to jest po prostu nie do opisania. Teraz znowu źle zrobiłem, kurde. Czy ja muszę stanąć bardziej o tak o, żeby to tak respić mniej więcej po środku, o. Bo w poprzednim odcinku, żebym tak postawił te kombajny, że... O kurde. Zaczęło mi... Mam dwadzieścia F P S-ów. O, dobra, już mam sześćdziesiąt. E, niestety nasza giera już odmawia zaraz posłuszeństwa, że tak powiem, bo <laughs> zobaczcie, ile tego już zrespiłem tutaj, to przecież jest niewiarygodne, że takie rzeczy można robić w farmingu, że takie mody wychodzą do tej gry, nie? E, ale ja się nie będę... Czemu cały czas za każdym razem teraz jak respię kłodę, to mam dwadzieścia F P S-ów, no nieważne. Może mi wywalić farminga, e, wcale się nie dziwię, jeżeli mi niestety tego farminga wywali, a w tej serii zawsze gdy przygotowujemy coś, zawsze się coś musi odwalić, więc w tym przypadku myślę, że wywalenie farminga będzie najlepszą opcją, także ja się nie przejmuję, respię tego drzewa najwięcej ile się da. Dobra, mam czternaście F P S-ów, zaraz mi wywali komputer po prostu. Wybuchnie mi zaraz komputer, bo inaczej tego unie... O, dobra. O, i chwilę poczekam, już mam sześćdziesiąt, także pokczam. Dobra, jak widać już w taki sposób się to przestawia. Widzę, że nie mam moda na latanie, bardzo fajnie. Nie mam moda na latanie w serii, której się chyba ten mod najbardziej może przydać. Bardzo fajnie. No i tak się to przedstawia. I, i oczywiście to nie koniec, bo ja to, tego zrespię o wiele więcej, także e, ja oczywiście się nie poddaję i respię tego o wiele więcej. Tylko się jeszcze cofnę może, o tak o zrobię i respimy, że tak powiem, dalej. Zobaczymy, co się stanie. Dwa, dwanaście F P S-ów mam w tej chwili. Szkoda, że nie widzicie moich F P S-ów. Ale mam dwa, jedenaście. O kurde, jest coraz gorzej. jedenaście F P S-ów. Może wróci sześćdziesiąt zaraz? Poczekamy chwilę, żeby znowu wróciło sześćdziesiąt. Szkoda, tych F P S-ów nie widzicie. Muszę wgrać takie farmingowe F P S-y, bo mam po prostu z Bandicam F P S-y, ale nie mam wgranych tych farmingowych, wiecie. Jak farming pokazuje. Dobra. Eee. Hmm. Wiecie co? Że tak powiem, jedno drzewo się zbugowało. Bo zamiast, wiecie, ono stoi. Dobra, mniejsza. Jak widać, te, tyle już jest tego drzewa. W sumie to ja sobie włączę latanie. Żeby nie było. E, włącz mi lat... O, dziękuję bardzo. Czekaj, we-, weź mi leć. Jak widać, w taki sposób to wygląda. I tym, z tym się dzisiaj, że tak powiem, zderzymy, więc naprawdę może być to fajne. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Także ja na prędkości lecę do pociągu. W sumie to się tepnę, bo nie chce mi się biec.
I zobaczymy, jak to będzie oczywiście wyglądać. Także lecimy, później zobaczycie oczywiście jeszcze powtórkę, czy jak to się tam zwie. Więc rozpędzamy, rozpędzamy ten pociąg. No myślę, że tyle wystarczy tego drzewa. Myślałem, że więcej zrespię, ale boję się, że wywali mi farminga, więc nie będę, że tak powiem, kusić losu. Więc rozpędziłem to bydło, że tak powiem. I zobaczymy, jak tym razem zachowa się drzewo, bo ostatnio zawsze braliśmy pojazdy, a dzisiaj zrespiłem drzewo. I zobaczymy, jak się to zachowa. Już myślałem, że znikło. Dobra, uwaga! Ło! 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 Ja cię! Ja! Ja! Jak to wygląda? Proszę państwa, to było najlepsze... To była największa kraksa z pociągiem ever po prostu. To by wyglądało pięknie po prostu. Widzieliście to? Zobaczcie powtórkę. Jak to wyglądało? Po prostu pięknie. Zrobię z tego shortsa, żeby zobaczyły to też osoby, które mnie nie oglądają. Zrobię shortsa z tego. Naprawdę wow, wyglądało to naprawdę. Wyglądało to naprawdę spektakularnie. Jakoś tak to się mówi, nie wiem, nie umiem wymawiać słów takich, tego typu. Zobaczcie, jak to się wszystko porozwalało. No tutaj widzę, z tego co widzę, no tutaj nie za bardzo się tak rozwaliło to, ale wyglądało to naprawdę mega fajnie. Musicie przyznać, że wyglądało to naprawdę fajnie. I to był chyba najlepszy odcinek z Pociąg kontra Wszystko Challenge, bo poprzednie dwa odcinki to były pojazdy, gdzie rozwalaliśmy sobie po pojazdy i no to nie wyglądało tak jednak fajnie. Też mogłem w sumie tych pojazdów kupować więcej, a ja kupowałem ich po dziesięć i nie wyglądało to aż tak fajnie. A tutaj drewno, jak widać, zachowało się tak, jak myślałem. Nie spodziewałem się, że aż tak to się stanie, bo myślałem, że jednak gra oszaleje i nie wiem, te drzewa zaczną przenikać przez ten pociąg i nic się nie stanie. A wyglądało to naprawdę fajnie. Także oczywiście łapeczka musi być zostawiona i za ten odcinek pięćdziesiąt łapek musi być. Naprawdę, to co się dzisiaj, ten, to było po prostu najlepsze, to jest nie do opisania. E, short z tego jest prawdopodobnie wrzucony już na kanał, pewnie był wrzucony zanim jeszcze <laughs> wrzucę ten odcinek. Jeszcze jak widać na pociągu się tutaj te, że tak powiem, kłody e, <laughs> ustały. No ale wygląda to naprawdę fajnie. Jeżeli dotykam tych kłód, to spada mi do dziesięciu F P S-ach, e, F P S-ów. E, więc niestety nie mogę wam tego pokazać, bo mam w Bandicamie, a Bandicam na, na nagraniu nie będziecie po prostu widzieć tych F P S-ów. Em, także co, tym akcentem zakończę dzisiejszy odcinek, akcentem czternastu F P S-ów. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Dzisiaj trochę krótszy odcinek, ale mniej było, e, że tak powiem, tego przyko-, e, przygotowywania i odcinek naprawdę był fajny i wypalił mi moim zdaniem. Także co, e, trzymajcie się na razie. E, kolejny odcinek będzie już niedługo, myślę, że gdzieś za tu półtorej tygodnia, dwa tygodnie, to jeszcze zobaczę, ponieważ dzisiejszy odcinek bardzo mi się spodobał i z chęcią bym go po-, powtórzył. Także co, trzymajcie się na razie i cześć!